Aleksander Napiórkowski urodził się 20 listopada 1890 roku w Chrzczonach koło Makowa Mazowieckiego. Był synem Ignacego i Bronisławy z Gutowskich. Uczęszczał do gimnazjum w Pułtusku i szkoły handlowej w Łomży. Ukończył także studia politechniczne w Liège. Był członkiem Związku Walki Czynnej i Związku Strzeleckiego. Aktywnie uczestniczył w działalności Polskiej Partii Socjalistycznej Frakcja Rewolucyjna. Od sierpnia 1914 roku służył w pierwszej kompanii kadrowej, z którą 6 sierpnia przekroczył granicę zaboru rosyjskiego. Od stycznia 1915 roku służył w pierwszym pułku ułanów Władysława Beliny-Prażmowskiego. Po kryzysie przysięgowym internowany w obozie w Szczypiornie, skąd uciekł. Skierowany przez władze PPS do działalności na terenie Łodzi, gdzie używał pseudonimu Olkowski. W listopadzie 1918 roku brał udział w rozbrajaniu Niemców, a następnie dowodził milicją ludową w Łodzi. W styczniu 1919 roku został wybrany posłem na Sejm Ustawodawczy. 13 lipca 1920 roku w obliczu zagrożenia ze strony Rosji bolszewickiej zgłosił się jako ochotnik do Wojska Polskiego. W czasie szarży dokonywanej 18 sierpnia 1920 roku pod Ciechanowem został ciężko ranny i zmarł tego samego dnia. Pośmiertnie został zweryfikowany do stopnia rotmistrza. Był odznaczony Krzyżem Orderu Wojennego Virtuti Militari, Krzyżem Niepodległości z Mieczami i Krzyżem Walecznych. Jego imię w okresie międzywojennym nosiła jedna z ulic na terenie Łodzi. Pochowany w kwaterze nr 3.